Ach, ten FNAF. Z jednej strony masa animatroników, którzy czekają tylko, aby nas dopaść. A z drugiej strony biedne dusze dzieci wołające o pomoc. Cóż, nowy zwiastun dodatku do FNAF Security Breach został już przedstawiony przeze mnie w krótkim filmie, przez innych twórców pewnie też, ale w tym filmie powiem wam rzeczy, o których może nie wiecie, ponieważ nowy FNAF, a w sumie to D L C do niego, skrywa kilka ciekawych sekretów. Jesteście ciekawi, jak one wyglądają? Cóż, przekonajmy się! By the way, w opisie macie linka do konkursu na myszkę Aerox, zapraszam. A zaczynamy od podstawowych informacji, o których pewnie wiecie, ale trzeba to powiedzieć. Otóż wiemy, że nazwa nowego dodatku do FNAFa to Ruin, co odnosi się bezpośrednio do faktu, iż akcja gry toczyć będzie się w zrujnowanym Mega Pizzaplexie. Na nasze szczęście dodatek ten będzie darmowy i wyjdzie początkiem dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Tylko pamiętajcie, że trzeba pierw posiadać najnowszego FNAFa na swoim koncie, by ten dodatek otrzymać. A przechodząc do samego zwiastunu, do samego teasera, w lewym górnym rogu znajdziemy świecące czerwone oczy. Jest to bezpośrednie nawiązanie do naszej Wani, ponieważ jej oczy świecą właśnie na ten kolor. Przykładowo oczy takiego Burntrapa świeciły na kolor fioletowy, a u zwykłych animatroników oczy zwykle w ogóle nie miały żadnej poświaty. Tym bardziej nabiera to sensu, jeśli zobaczymy na drugi zwiastun nowego D L C, który został zapowiedziany ze sloganem Powstanie Wani. Zresztą sami zobaczcie na teaser zapowiadający tą grę. Od początku czerwony kolor oczów reprezentował Wani, a co więcej, ten nowy teaser Powstanie Wani mówi nam o tym, że no ten chapter będzie opowiadał trochę historii naszej Wani. Jak też pewnie pamiętacie, nasza Chica została, lekko to ujmując, nieco przez nas zgnieciona. Jednak i tak przetrwała i będzie jednym z przeciwników w nadchodzącym FNAFie. Mam nadzieję, że jak zaoferujemy jej jakąś pizzerkę, to może nie będzie aż tak bardzo wściekła, ale to dopiero się okaże. A co więcej, jeśli przyjrzymy się rozświetlonej wersji zwiastunu, zobaczymy, że jej ciało nie tylko zostało zgniecione, ale wygląda na to, że zostało lekko podpalone, co prowadzi nas do bardzo ważnej informacji. Otóż, skoro nasza placówka została zniszczona, a Chica lekko podpalona, oznacza to, że zakończenie z pożarem, tak zwany fire ending, jest tym prawdziwym. A skoro tak, to znaczy, że nasz Grzesiu tak naprawdę nigdy nie uciekł z Mega Pizzaplexu i obraz na telewizorze z Grześkiem proszącym o pomoc Tym bardziej ma teraz sens, ponieważ skoro nigdy nie wydostał się z placówki, to znaczy, że jest w niej od początku uwięziony i naszym celem będzie go uratowanie. A te oczy Vanny spoglądające z ciemności z nad telewizorów i fakt, że Vanny była ukazywana właśnie przy takich obrazach, może oznaczać, że przetrzymuje naszego Grzesia, albo przynajmniej uniemożliwia mu drogę ucieczki i to my będziemy go musieli ratować. No właśnie widzowie, skoro mamy go ratować, to kim tym razem będziemy grać? Cóż, tym razem wcielimy się w rolę dziewczynki. Ale cóż to za dziewczynka? W internecie widziałem sporo teorii, iż może być to Suzy. Jednak mimo iż obydwie mają blond włosy, to mimo tego mają inne fryzury. Więc nie jestem do końca przekonany, iż to ona. Szczególnie, że udało mi się odnaleźć najbardziej prawdopodobną osobę, którą może być. Zresztą sami zobaczcie, przyjrzyjcie się uważnie. Na tym fragmencie z FNAFa, pochodzącym właśnie z naszej gry, widzimy Grzesia, przykrytego gazetą, a tam w gazecie informacja o zaginionych dzieciach. I zobaczcie na tą dziewczynkę po środku tej gazety. Jej cień idealnie pasuje do naszej bohaterki, czyż nie? Według mnie to właśnie ona. Do tego na monitorach widać jest jakąś postać. Jest ona trochę rozmazana, nie będzie to na pewno Vanny, ponieważ ona widoczna jest nad monitorami. Więc kto to taki może być? Cóż to za postać? Jakiś animatronik? Według mnie w takich dziwnych pozach to tylko Moondrop mógłby się ustawić. A fakt, że FNAF lubi zagadki i mamy tutaj do czynienia po obydwu stronach z takimi samymi obrazami, ale w innej kolejności. Z lewej dziwna postać Grzesiu, a z prawej Grzesiu dziwna postać. Takie nietypowe ustawienie może być właśnie taką reprezentacją rozdwojenia osobowości animatronika, co tym bardziej pasuje do niego, biorąc pod uwagę, że za dnia, kiedy widno, nasz kolega jest Sundropem, a gdy gasną światła, pojawia się Moondrop. A co wy sądzicie? Dajcie znać w komentarzu. Dodatkowo, jeśli ktoś nadal nie jest przekonany, że Fire Ending to zakończenie z pożarem było tym prawdziwym, to przyglądając się dokładniej w prawym dolnym rogu znajdziemy kabelek. Ale powiecie, panie Roście, i co z tego, że tu jest jakiś kabelek? Cóż, nie jest to byle jaki kabelek, a kabel z charakterystycznymi białymi paskami. Powiecie, no i co, że ma białe paski, to nic nam nie mówi. No właśnie, ale białe paski takie same miał nasz The Blob, czyli animatroniczne monstrum, które w zakończeniu właśnie z pożarem załatwiło naszego Burntrapa, który o ironio spłonął w pożarze, bo wiecie, burn, czyli spalić, a do tego nie miał jak uciec, był w pułapce, bo wiecie, Burn Trap, czyli płonąca pułapka, nie mogę, śmiesznie się złożyło. Ale wiecie, to taki trochę czarny humor, tym bardziej czarny jak spalony, bo wiecie, popiół. <laughs> Nie no, przepraszam, odkleiło mnie. A idąc dalej, pojawiła się też wersja renderu naszej placówki, naszego teasera, na której znajdziemy kilka ciekawych sekretów. Po pierwsze, współczuję naszej bohaterce faktu, że jej buty świecą. Na pewno nie ułatwi nam to ucieczki przed animatronikami. To wiecie, jakby założyć na siebie jakiś alarm krzyczący: ej animatronicy, tu jestem, tu jestem, złapcie mnie. Ale naprawdę, będzie z tym ciężko, jeżeli jakaś mechanika związana z tym świeceniem będzie wprowadzona, ale raczej nie będzie. Myślę, że to taki po prostu easter egg. A tak serio, przechodząc do bardziej takich fabularnych, ciekawych rzeczy, na obrazach zobaczyć możemy postać, która przypomina jakby Bonnie. I tak trochę jestem ciekawy, czy dodatek poruszy kwestię tej postaci, albo chociaż temat naszego Foxy'ego, bo mówiąc szczerze, najbardziej chciałbym, aby D L C poruszyło właśnie kwestię Foxy'ego i Bonnie, bo o tych postaciach w sumie trochę się dowiedzieliśmy w Security Breachu, ale też nie do końca. Wiele z ich, można powiedzieć, historii jest niewyjaśnione i jakby ich historie zostały rozwinięte, to bym się naprawdę cieszył. Do tego niedawno, bo drugiego czerwca, dowiedzieliśmy się, że w realizację dodatku fabularnego do naszego FNAFa, czyli całego tego D L C, zaangażowany będzie również MatPat. Jeśli nic wam to nie mówi, to w skrócie jest to twórca najpopularniejszego kanału YouTube w tematyce, powiedzmy, teorii gier, w tym właśnie naszego FNAFa. Jego teorie często są bardzo ciekawe, rozbudowane, często są mroczne i naprawdę można powiedzieć wciągające, dlatego też z jego pomocą czuję, że nowy dodatek do FNAFa będzie jeszcze lepszy, bo będzie pewnie im jakoś doradzał, żeby ta historia była jeszcze ciekawsza. Warto też poruszyć kwestię dosyć popularnej teorii Withered Golden Freddy. To nie nawiązanie do niego, ponieważ ma dwoje uszu i generalnie, według mnie, to po prostu rozwalony pomnik Glamrock Freddy'ego. Wiem, nikt nie pytał, ale po więcej zostaw suba.